Szerokość metr dwadzieścia pięć. Silniki stosowane w tej klasie to silniki marki Mercury, Yamaha, pojemność do dwieście pięćdziesiąt sześć centymetrów sześciennych silników. Paliwo stosowane w silnikach to oczywiście paliwo samochodowe, moc około, moc silnika około piętnaście kilometrów, piętnaście oczywiście koni mechanicznych, a prędkość właśnie określało prędkości w czasie zawodów około sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Rekord prędkości w tej klasie zbliżony jest do około siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Osiągnęło ten, ten rekord kilka lat temu Nina Terjesen z Norwegii. Klasa J T dwieście pięćdziesiąt znakomicie znana jest Państwu tutaj w Myśliborzu. Przypomnę, odbyły się właśnie tu w Myśliborzu dwa lata temu motorowodne Mistrzostwa Świata historyczne. Pierwsze Mistrzostwa Świata w klasie J T dwieście pięćdziesiąt. No i tu właśnie znakomicie pojechali polscy zawodnicy, proszę Państwa, podczas tych zawodów w Myśliborzu. Ada Przybył zdobyła medal srebrny motorowodnych Mistrzostw Świata w klasie J T dwieście pięćdziesiąt, ale przypomnę, że kilka lat jeszcze wcześniej w Szczecinie była taka zawodniczka Kasia Wszołek, która wygrała Mistrzostwa Europy w klasie młodzieżowej J T dwieście pięćdziesiąt. Także Polacy w tej klasie należą do czołówki. No cóż, tutaj w Myśliborzu nie mamy tylu łódek, co w roku dwa tysiące ósmym, bo przyjechało dwadzieścia dziewięć, ale zawodnicy dzielnie walczą o tytuł, o punkty do punktacji Mistrzostw Polski dwa tysiące dziesiąt. Walczą tam zawodnicy walczą na pozycji chyba drugiej i trzeciej. Na drugim miejscu jedzie Michał Gajos, a tuż obok, proszę Państwa, pięćdziesiąt trzy, tak, to właśnie Mateusz Dankowski. No cóż, po tych problemach technicznych w pierwszym biegu jakoś Mateusz nie może się pozbierać, a kto prowadzi? Maksymilian Lewandowski. Na miejscu, na miejscu pierwszym, Śląsk Szczecin. Na drugim miejscu numerem piętnastym Michał Gajos, Śląsk Szczecin. Na miejscu trzecim Czarek, na, na miejscu trzecim, przepraszam, dziewięćdziesiąt trzy, tak, to Mateusz Dankowski. Na miejscu czwartym Na miejscu czwartym numer osiemdziesiąt siedem to Czarek Sopiński. Ja tak przepraszam, tutaj czasami cofa moje myślenie. Taki jest replay, mam oczy dookoła głowy, że tak powiem, staram się patrzeć w lewo i w prawo i ciągle coś dzieje. Oglądanie zawodów wyzwolenia motorowodnych nie jest sprawą taką prostą, ale zawodnicy już w tej chwili są na ostatnim okrążeniu. Doskonale w tej chwili pojechał w tym biegu, w tym, na tym okrążeniu Marcin Mateusz Dankowski. Jest na pozycji drugiej. Ciągle prowadzi Maksymilian Lewandowski i on chyba będzie, tak jest, już nic nie może wydarzyć i on jako pierwszy yy, melduje się na linii mety i otrzymuje komplet punktów, czyli czterysta. I na miejscu drugim po bardzo ciekawej walce podczas wszystkich okrążeń na mecie melduje się właśnie Mateusz Dankowski, W K S Zegrze, numer startowy dziewięćdziesiąt trzy i na miejscu trzecim Michał Gajos, Ślizg Szczecin. Czwarte miejsce, numer osiemdziesiąt siedem Czarek Sopiński, W K S Zegrze i na piątym miejscu numerem czterdziestym piątym Paweł Szczepański, który za momencik powinien wjechać na metę, jeden z młodszych zawodników. Brawo Paweł, doskonale tutaj jedzie Paweł w Myśliborzu, W K S Zegrze. Dodajmy, że W K S Zegrze aż trzech zawodników wystawił w klasie J T dwieście pięćdziesiąt, a Ślizg Szczecin dwie załogi. Doskonała praca z młodzieżą. Właśnie dziękujemy zawodnikom klasy J T dwieście pięćdziesiąt i przed nami klasa T pięćset pięćdziesiąt. Zapraszamy klasy T pięćset pięćdziesiąt na pomost startowy. Klasę T pięćset pięćdziesiąt zapraszamy na pomost startowy. Ja teraz wykorzystam, że będziemy mieli kilka minut przerwy i przypomnę, że Państwo obserwujecie, kibicujecie doskonale przygotowanym zawodom motorowodnym już po raz piąty w Myśliborzu. Tym razem są to zawody żużlowe oczywiście i pierwsza eliminacja motorowodnych Mistrzostw Europy Formuły Moto Zawody w tej klasie. Ten pierwszy wyścig miał dramatyczny przebieg, ale mam nadzieję, że wszystko się dobrze skończy.
I pozostałe wyścigi odbędą się podobnie jak ten wyścig powtórzony i bez żadnych kolizji. Jeszcze rzecz jasna czekam na oficjalny komunikat co do stanu zdrowia Marcina Szymczyka, ale jest informacja, że wyglądało to bardzo tutaj groźnie. No, tym niemniej czekamy na oficjalne, oficjalną informację dotyczącą, dotyczącą tego właśnie zderzenia na trasie. Szanowni Państwo, jeszcze raz przypomnijmy, że patronat honorowy nad zawodami motorowodnymi dwa tysiące dziesiątym Witold Jabłoński, marszałek województwa zachodniopomorskiego, Jerzy Cieszko, prezes Polskiego Związku Motorowodnego Motorowodnego z Warszawy, Paweł Szabelewski, sekretarz generalny tegoż związku, Mariusz Norsesowicz, przewodniczący Rady Miejskiej w Myśliborzu, Andrzej Potyra, starosta powiatu myśliborskiego, także Wojciech Olbryś, komendant wojewódzkiej policji w Szczecinie. Państwo pamiętacie, pierwszy, przepraszam, T pięćset pięćdziesiąt.
Gębiak numer trzydzieści jeden, lider po pierwszym biegu, Michał Gębiak numer trzydzieści, wicelider po pierwszym biegu i trzecie miejsce po pierwszym biegu Łukasz Ciołek, U K S Węgrzy numer sześćdziesiąt pięć. Czwarty jest Krzysiu Śniadecki, Baszta Zlin numer pięćdziesiąt cztery, piąty Dariusz Nogaj, Baszta Zlin, proszę Państwa, numer pięćdziesiąt trzy i szósty Bartek Korzycki, Lok Szczecin.
Michał pięknie odszedł od pomostu, Poznania Poznań numer trzydzieści, Marcin Gębiak numer trzydzieści jeden, tuż obok Łukasz Ciołek. Ta trójka zawodników będzie dyktowała tempo tego biegu, ale za włącza się Krzysztof Śniadecki, doświadczony zawodnik Baszty Żnin. Rozpoczyna, rozpoczyna się wspaniałe motorowodne widowisko. Dwaj bracia bliźniacy na pierwszych miejscach i już tu w tej chwili widzę na pierwszym miejscu, tak, jednak Michał Gębiak ciągle utrzymuje prowadzenie, bo Starcie. Jeszcze dla Marcina, który w tej chwili Marcin na Ciekawe, czy uda mu się zbliżyć do zawodników z Poznania Poznań. Jeszcze raz powtórzmy, że jest to pierwsza eliminacja motorowodnych mistrzostw Polski w tej klasie T pięćset pięćdziesiąt. Klasa oczywiście z grupy T, czyli łódzki mają kształt litery V.